No przede wszystkim gratuluję drużynie z Chojnic 3 punktów, trenerowi Krzyśkowi Bredzie. No to był mecz z cyklu, no nie mamy prawa go przegrać. Patrząc na przebieg spotkania, nasze przygotowania do tego meczu, straciliśmy bramkę, gdzie wiedzieliśmy, w jaki sposób Chojniczanka te bramki zdobywa, że są groźni przy stałych fragmentach. Znowu nie ustrzegliśmy się właśnie prostego błędu, nie zebraliśmy drugiej piłki i niestety ze stałego fragmentu dostaliśmy bramkę na 1-0. Mieliśmy trochę w początkowej fazie, ponieważ wcześniej nie widzieliśmy, żeby tak Chojniczanka starała się budować swoje akcje, absorbując naszego środkowego obrońcę i wychodząc pomiędzy linię jako druga dziesiątka drugiego napastnika. Ustawione dwójka szeroko zawodników Chojniczanki. Troszeczkę mieliśmy z tym w pierwszej połowie problem, ale skorygowaliśmy to po kilkunastu minutach i tutaj nie mieliśmy z tym problemu. Myślę, że w pierwszej połowie dość wyrównana ta połowa. Mieliśmy sytuację również ze stałych fragmentów. Szkoda tego rzutu karnego, którego nie wykorzystaliśmy. No ale zastanawiające jest to i może tkwi gdzieś tutaj właśnie jakiś problem, że my w 9 <laughs> tworzymy sytuację podbramkowe, jesteśmy w polu karnym przeciwnika. I to jest zastanawiające, że potrafimy wtedy bardziej odważniej zagrać. Na pewno znowu, no nie można nam zarzucić, że zawodnicy nie byli zaangażowani, nie chcieli. Natomiast w dalszym ciągu mamy problem z tą fazą przejściową, kiedy mamy piłkę, jesteśmy w jej posiadaniu i mamy się szybko przełączyć na grę obronną, gdzieś przysypiamy, nie tylko w obronie, ale jako cały zespół. Nad tym pracujemy, ale jest to proces, aby zawodnicy w sposób automatyczny byli w stanie się przełączyć do gry defensywnej, ustawić się, a nie oglądać meczu i tutaj myślę, że to jest nasz gdzieś największy problem. Może pomagam teraz trenerom z drużyn przeciwnych, ale to widać, kiedy się ogląda nasze mecze, a więc musimy być jeszcze bardziej czujni.
No trudno mieć jakieś pretensje do zawodników, trudno mieć, tak jak powiedziałem, o zaangażowanie chęci. Natomiast na pewno muszę dzisiaj mocno pochwalić Grześka Drazika, który w tych sytuacjach, gdzie Chojniczanka atakowała, dużo tych dośrodkowań, to bardzo dobrze grał na przedpolu, bardzo dobrze grał wysoko za linią obrony, ryzykował bardzo mocno, ale o to nam właśnie chodzi. Tak chcemy grać, bo tylko wtedy możemy z jednej strony tworzyć widowisko dla kibiców, bo przecież gramy dla nich, a z drugiej strony no tylko wtedy możemy stworzyć przewagę z przodu. No nie powiem, że się cieszę, że w dziewiątkę tworzyliśmy sytuację, ale na pewno jest to materiał do głębszej analizy, bo myślę, że problem tkwi z jednej strony w sferze takiej psychologicznej, no ale też musimy popracować zdecydowanie, zdecydowanie nad jakością. Tak jak bardzo dobrze uważam, otwieramy grę, budujemy, rozwijamy tą grę, tak już w momentach tych finalizacji mamy po prostu zbyt mało jakości, nad którą trzeba cały czas pracować. Także tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie tego meczu. Tak jak powiedziałem, no to był mecz z cyklu, nie możemy go przegrać. Przyjechaliśmy tutaj po 3 punkty. Znowu wyjeżdżamy z zerem. Mamy mecz zaległy, czwartkowy z Zagłębiem i już od tego momentu się do niego przygotowujemy.
Cieszymy się, że wygraliśmy, bo to było dla nas najważniejsze. Wygrać dzisiaj u siebie w domu. Na pewno doceniamy to. Mówi się, że te wyniki 1-0, one są takie niepewne do końca i pewnie też tak było, ale one dają dużo radości i dużo satysfakcji, ponieważ trzeba o to 1-0 bardzo mocno do ostatniej minuty zawsze walczyć i trzeba całym zespołem i bronić, i atakować, i być gotowym na wszystko. I my na to byliśmy dzisiaj przygotowani. Wiedzieliśmy, że Jastrzębie to jest trudny rywal, to jest zespół, który ma dwóch dobrych napastników, Bednarski, Zych. Wiedzieliśmy, że mają w środku pola doświadczonych zawodników, którzy potrafią przyspieszyć grę, takich niekonwencjonalnie grających jak Guilherme między innymi. Wiedzieliśmy, że może być w bocznych sektorach problem, bo tutaj i Boruń, i Kiepzak solidnie się prezentują. Także wiedzieliśmy, że to nie będzie spacerek i nie będzie to łatwy mecz. I na taki się nastawialiśmy. Bardzo cieszy, że wygraliśmy ten mecz u siebie, że potrafiliśmy zdobyć bramkę po kontynuacji stałego fragmentu gry. Te rzeczy bardzo cieszą. Na pewno chcielibyśmy, żeby wykorzystać sytuację chociażby Antka Prałata, którą miał kapitalną w pierwszej połowie, bodajże z 5 metrów.
Ta sytuacja Piotrka Giela, który głową uderzał gdzieś minimalnie za wysoko była piłka. No i jeszcze jakieś tam sytuacje, które może nie były jakieś super klarowne, ale które wytworzyliśmy, te uderzenia. Może nie byliśmy dzisiaj tak bardzo precyzyjni. Myślę, że to też wynikało z tego, że w środę graliśmy mecz, długa podróż do domu i za chwilę już mecz, także praktycznie nie trenowaliśmy, tylko regenerowaliśmy się, wypoczywaliśmy. No i mówiliśmy sobie, że ten okres, w który weszliśmy, będzie bardzo, bardzo ważny i będziemy musieli w nim umieć właśnie dobrze reagować. I też tak się stało. Na pewno mamy zawodników, wartościowych zmienników, którzy weszli na boisko, którzy są głodni gry. Mamy takich zawodników, którzy na pewno chcą więcej grać i by chcieli dostawać te szanse, no ale jest tylko 5 zmian. Dlatego doceniam tych zawodników, którzy są powiedzmy w takiej gotowości bojowej. No ale te wybory muszę podejmować już w trakcie gry, co jest dla drużyny najlepsze. Na pewno szkoda, że grając tutaj w przewadze dwóch zawodników w pewnym momencie nie zamknęliśmy tego meczu, bo byłoby to dużo spokojniejsze granie, a tak to decyzją sędziego druga żółta kartka dla Czesia Raburskiego, który grał bardzo solidny mecz i niestety gramy już jednego mniej. Drużyna oczywiście przeciwna gdzieś tam się napędza, czeka na te szybkie ataki. I do końca było trzeba naprawdę być bardzo, bardzo skoncentrowanym, ale bardzo doceniam, że moja drużyna właśnie była taka skoncentrowana, że bramkarz, czyli Damian, pomógł drużynie, że linia obrony grała bardzo zwarcie i blisko siebie i też potrafiła blokować rozpędzających się zawodników Jastrzębia. Na pewno trzeba docenić też rolę tutaj Oskara, który wszedł w ważnym momencie i potrafił wiele piłek wyblokować, odzyskać, jeszcze gdzieś próbował inicjować te akcje w przód. I z tego trzeba się cieszyć. Na pewno więcej precyzji musimy zachować przy dośrodkowaniach z bocznego sektora, bo tutaj czy Marcin Kozina, czy Peter Kolesar, a później Banach, Dominik, jeszcze więcej powinni precyzji zachować i myślę, że tutaj moglibyśmy podwyższyć ten wynik, a tak to po prostu brakowało tej drugiej bramki. Tak jak mówię, przede wszystkim bardzo doceniam zwycięstwo i gratuluję wszystkim zaangażowanych w to, całemu sztabowi, całej drużynie. Drugie to ta walka i determinacja całej drużyny, wszystkich zawodników, te emocje, które musieli wytrzymać. No i przede wszystkim to, że w tym cyklu co 3 dni mecze potrafiliśmy bardzo dobrze i skutecznie grać. Także gratulacje dla wszystkich i pracujemy dalej. Będziemy mieli teraz pełen mikrocykl do meczu z Polonią Bytom, do którego musimy się bardzo dobrze przygotować. Dzisiaj się cieszymy, od jutra już zaczynamy akcję przygotowań do meczu z Polonią Bytom. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Ja poproszę, Wojciech Piepiorka, Radio Weekend FM. Panie trenerze, do akcji bramkowej chciałbym wrócić. Trzeci mecz z rzędu z golem Grzegorza Szymusika i tak obserwuję od dłuższego czasu to, jak on ofensywnie gra i w których momentach pojawia się w polu karnym rywali. To nie jest chyba przypadek, że akurat ten zawodnik potrafi się tam odnaleźć i że tam się znajduje.
No nie, nie przypadek. Akurat tutaj był też stały fragment gry, w którym Grzegorz bierze udział. Ma tego piłkarskiego nosa, jest piłkarsko bardzo doświadczonym, cwanym i mądrym zawodnikiem i potrafi wygrać czy to pierwszą piłkę, czy drugą. I tutaj wygrał dzisiaj tą drugą piłkę. Zachował się bardzo dobrze, zdobył bramkę, która daje drużynie 3 punkty. Dla nas jest istotne, żebyśmy zdobywali bramki. Chcielibyśmy oczywiście, żeby ci ofensywni zawodnicy właśnie zdobywali jak najwięcej, asystowali, ale jak robią to obrońcy, to też to doceniamy i się z tego cieszymy. Dla nas najważniejsze jest to, żebyśmy wszyscy bronili, wszyscy atakowali, żebyśmy byli zaangażowani od pierwszej do ostatniej minuty w to. No i tak do tego podchodzimy, dlatego tutaj to, że Grzesiek ma taką serię, bardzo cenię i na pewno będziemy dalej pracować z pokorą, żeby dalej to wszystko się dobrze nam układało.
I żeby nie było tak słodko, mam wrażenie, że na zbyt wiele Chojniczanka pozwoliła dzisiaj rywalowi grającemu najpierw w dziesiątkę, a potem w dziewiątkę.
Powiem tak, ciężko jest wytłumaczyć, dlaczego tak się dzieje, że grając w osłabieniu zespół dostaje nagle więcej energii i więcej tego takiego animuszu do tego, żeby atakować. Myślę, że to jest dobry materiał na to, żeby zrobić jakiś doktorat z psychologii, bo wiele razy już to obserwowałem, albo nawet nie wiele, a no bardzo wiele razy, że tak się dzieje i to na każdym poziomie. Są mecze oczywiście, które szybko zamkniesz drugą, trzecią bramką, ale podam przykład wczorajszego meczu Sandecja-Polonia Bytom. I Sandecja grała od 15 minuty w dziesiątkę i wygrała 3-2. Jak to się dzieje? No właśnie to jest, <laughs> myślę, że do zbadania i do zrobienia, ja bym powiedział doktoratu w moim przypadku, bo jestem już magistrem. <laughs> Także kiedyś studiując na AWF-ie rozmawiałem z doktorem z psychologii i się pytałem nawet, czy można byłoby to poddać jakimś badaniom i ten powiedział, że no pewnie, że tak, kwestia metodologii. Ale to jest właśnie takie dziwne, nie? Że robiłem te zmiany właśnie, żeby jeszcze bardziej zespół wzmocnić pod względem tego, żebyśmy uspokoili troszkę tą grę, żebyśmy to my przegonili z jednej strony na drugą zespół przeciwny, żebyśmy tak naprawdę mówiąc wybili im z głowy chęć do atakowania. No a tak się nie stało, bo w każdym momencie, gdzie chcieliśmy pograć, to oni tam byli, oni się pojawiali, ryzykowali. I tutaj na pewno to jest taki czas, w którym na pewno będzie trzeba porozmawiać, podyskutować, poanalizować to, w którym momencie jak się zachować, bo No bo to są takie sytuacje, no właśnie nie do końca wytłumaczalne. Były takie momenty, że my powinniśmy skończyć ten mecz, tak? Bo nawet jak wychodziliśmy dwu, trzykrotnie z taką akcją, gdzie powinniśmy przy lepszym dograniu, takim jak chociaż Piotrek Giel, Tomek Mikołajczak, gdzie powinniśmy tak naprawdę tam ze swojej połowy już prawie wyjść jeden na jednego i myślę, że to byśmy skończyli. Czy jak Damian Nowacki, który wychodzi jeden na jednego, ale zostaje sfaulowany tuż przed polem karnym. To były właśnie momenty, które trzeba było wykorzystać, zdobyć bramkę i byłoby po wszystkim i byśmy, myślę, dużo spokojniej grali. A tak, no masz 1-0, no jest to cały czas wynik na styku, bo nie chcesz zremisować. No i drużyna chyba tak podświadomie lekko się cofa. Z jednej strony chcesz utrzymać się przy piłce i wymieniać te podania, z drugiej za chwilę patrzysz, że ktoś na ciebie biegnie i nie chcesz zaryzykować. No i to jest taki problem, z którym wielokrotnie się spotykaliśmy, a patrzmy na to, że kiedyś mieliśmy taki przykład, że też graliśmy z ŁKS-em i też ŁKS w dziesiątkę, no i gdzieś jeszcze nie udało nam się utrzymać tego wyniku. To jest po prostu ta psychologia sportu. Będziemy rozmawiać o tym z drużyną, bo powinniśmy przy naszym doświadczeniu takich zawodników jak Piotrek Giel, jak Tomek Boczek, jak Damian właśnie Primel, czy Grzesiu Szymusik, Oskar Paprzycki, powinniśmy jeszcze lepiej to rozegrać i tutaj wygrać zdecydowanie i przekonywująco.